Kolejny telefon, halo, halo.
E, Ja mam pytanie do Puszystego.
<laughs> Kurwa.
Ej, schód, gościu!
Czekaj, czekaj, który, co?
Gościu, on schódł!
Sorry, co?
Schudł.
<laughs> Dobra, niech będzie. Halo, halo.
No, no to tak, co sądzisz o wyciekach, film, filmikach z Natsu?
E, Znaczy no tak, e, wrzucałem e, dzisiaj fotkę na Instagram e, BOXDEL, że e, zrobiłem takiego zeza i taki, takie zdjęcie prosto ten, bo już mnie zaczęło w pewnym momencie to męczyć, bo stary na D M-ach e, mnóstwo ludzi zasypało mnie wiadomościami, ty widziałeś e, filmiki z Natsu, ty znasz w ogóle tę sytuację?
Oglądałeś kamerki? Tak z kamerek? Co dzisiaj wyszła afera, co?
Tak, tak. No wyszła afera z tym mocno.
No ale...
Nie, no mówię, ja tak...
I e, z Natsu wyszło...
Przepraszam, muszę nadrobić. Będę miał wolne, będę
<laughs>
No nie no, dziś, dzisiaj o tym cały, cały YouTube o tym dzisiaj bębni, nie?
cardio kręcił, to...
Cały YouTube myślę, że będzie płonął jeszcze przez no, najbliższe dwa trzy dni.
Ale to ci chodziło?
Ale powiem, jak się dziewczyna wybije, chłopie, kurde.
Celowo?
Ja, ja osobiście, co, jeszcze raz, czy, czy celowo wyszło?
No na kamerkach cycy pokazywała.
Kto? Kto to pokazywał cycki?
Natsu.
Ona jest z tego Team X czy skąd?
Z Team X, tak, tak, tak.
Nie znam, nie znam, nie znam dziewczyny.
Ja ci powiem tak, jeżeli chodzi o Natsu, no to jest to też w sumie dobry temat, możemy się wypowiedzieć, bo widzę, że w komentarzach to ludzie aż no wrze w komentarzach, że
Dziewczyna się wybije jeszcze na tym.
No tam gdzie cycki, to wiadomo, jest dobry temat, nie?
mamy, mamy o tym, mamy o tym, o, o tym powiedzieć. No, ja ci powiem tak, jak my w Fame M M A mieliśmy już wiele różnych takich kontrowersyjnych rzeczy, które gdzieś tam potrafiliśmy rozmasować.
Dziękuję. A powiedz mi tak, sorry, że ci przerwę, mam jakąś ładną wodzionkę?
Ale to nie, jest, ale nie
Wodzionkę?
Ten
ładna, jest, ale nie ładna.
<laughs> Jest!
mój, mój, grub, grubszy, mój gruby kolega, gruby kolega.
Grubszy, dawaj wodę, bo się kończy.
Poprosimy wodę.
<laughs> A to tak.
Jeżeli chodzi o Natsu, no to Natalia na pewno nie powinna się przejmować ani okazywać jakiejś słabości w tym momencie. Nie powinna pokazać, że ją to ruszyło, bo jeżeli ona zrobi jakiś film, gdzie będzie smutna muzyczka, gdzie ona się, wiesz, będzie wyjaśniać to, że wiesz, to, że to było cztery lata temu, bo już widziałem na story, że wrzucała jakiś taki, no, że jest podłamana, to hejterzy i ludzie, którzy będą chcieli to wykorzystać przeciwko niej, będą widzieć, że ona to czuje, że to jest jakiś tam punkt, który mogą naciskać i będą napierdalać, wiesz o co chodzi, nie?
Mhm. Gdzie, gdzie ta, ta. Lepiej już iść za ciosem. Niech cała się rozbierze. <laughs>
Wiesz co, patrz, na przykład y, Ma Marta Linkiewicz na przykład założyła sobie OnlyFansa, nie?
A to ja nawet nie wiem.
Wiesz, że na tym zarabia, mam znajomych, co
Y,
No.
mają. Wiesz, że na tym pieniędzy się zarabia za granicą.
y,
Nie wiem ile w Polsce, ale za granicą.
ba, bardzo, bardzo, tak, bardzo dużo. Ja podejrzewam, że Marta też zarabia bardzo dobrze z tego.
No.
I na, tak, Natsu oczywiście tutaj nie, nie polecam, żeby teraz
No się nie pierdoli w tańcu, to.
Nie, nie, to jest
zakładała OnlyFansa czy coś
A może
Natsu.
takiego.
ma, <laughs> może ma.
Y, y, ale y, tak, Natsu, no.
Ona tak ma na Instagramie? Natsu? Nie, nie, nie znam w ogóle tak, takiej osoby.
Ale na pewno uważam, że y, uważam, że nie powinna teraz y, jakby okazywać tego, tego jakiejś rozpaczy, że wiesz, że to wypłynęło i tak dalej,
Patrz,
A skąd to wypłynęło w ogóle?
bo wiesz co, za, zaczęło to latać dzisiaj, ja dostałem y, o trzeciej w nocy y, pinga, nie?
Kto to puścił pierwszy?
nie, taka brzydka dziewczyna.
Z tym.
Więc y, wiesz, y, nie, ona, to nie jest tak, że ona pokazała, to było cztery,
I co, ona cycki pokazała?
Ona kamerki robiła.
tak, cztery lata temu y, afera na, na kamach, nie?
A, no to kurde, co?
Może siana nie było.
Każdy orze jak może.
Siana nie było, kurde. No.
Tak.
Kur.
Y, w-
Ja trzymam za ciebie kciuki.
Ja, y, o- ja pozdrawiam Natsu, generalnie życzę jej y, y, no, siły w tym cięższym dla niej okresie pewnie teraz.
<laughs> Dla mnie to nic takiego strasznego.
No korona, tak?
Y,
Było.
Dobrze, to dobrze na niej.
Dobrze, dobrze się kończy.
Wiesz, znam y, z- Marta Linkiewicz gdzieś tam na tym, wracając do tego, na tym OnlyFansie e, też e, robi różne jakieś e, se, e, sesje.
<laughs>
Subskrybujesz?
e, y, OnlyFansa Marty? Tak, jak najbardziej. E, Tak jak już powiedziałem,
A wpłacasz? Wpłacasz?
Trzeba, jak chcesz subskrybować, musisz.
znaczy no właśnie płaciłem, tak, jak chcesz tak, to, to musisz ten.
Ja to nie, nie znam się, nie, nie,
Bo to działa, to działa jak
Ale
nie.
YouTube dla dorosłych. Jak chcesz być
tak.
Dobrze,
subskrybentem, musisz zapłacić.
<laughs> Ś- Śled, trzeba śledzić zawodników na każdej płaszczyźnie.
a, to dobrze, to ja nie, ja nie w temacie, więc ja nie wiem, o co chodzi. Znaczy wiem, co to jest OnlyFans, ale nie wiem, że tam, żeby coś zobaczyć, cokolwiek, trzeba wpłacać pieniążki.
<laughs> Tak.
Trzeba, trzeba.
Y, Ale Natsu, nie przejmuj się, bo jesteś na pewno nie ostatnią y, dziewczyną, kto- której, która gdzieś tam y, teraz jest kontrowersyjna, a za niedługo pewnie będzie coś innego, tak więc każdy zapomni.
Pozdrawiamy. Każdy, kurde, na każdego przychodzi para, na każdego przychodzi pora, każdy zaraz coś wystrzeli.
Tak, tak.